No tak, sekcja wspinaczki linowej przygotowuje się do noclegu.
Adam, Adam! Adam, a może też ten kask załóż, bo jak będziesz spadał.
Żeby nie spaść daleko, montujemy tutaj taki system naciągowy pod tytułem Pasablok. Prawda? Zakręcamy karabinki, bo bezpieczeństwo to podstawa, na zwrócić uwagę. Naciągamy, naciągamy, naciągamy. No pięknie. Jeszcze trochę. Trzeba uważać, żeby łóżko nie pękło, nie? Oczywiście zawsze blokujemy, prawda, węzłem flagowym. Z racji tego, że
Tak, węzeł linowy zabezpieczony nie jest węzłem.
nie mamy do czego, to przypniemy go sobie tutaj. Jest pięknie, proszę Państwa.
Węzeł na końcu. Węzeł na końcu liny.
A na końcu liny, dajcie spokój. Jak spadać, to bynajmniej z wiekiem rozmawiam. No proszę, przetestujemy.
I kask jeszcze.
No, prawda? Elegancka poręczówka.
Będziesz miał się czego trzymać.
No dobrej nocy, proszę Państwa. Do jutra.
Do dzisiaj. Bez kasku.